O endometriozie jest coraz głośniej, na szczęście. Być może słyszałaś o głośnym reportażu Taka Twoja uroda. Z pewnością o endometriozie warto mówić i trzeba mówić. To problem, który dotyka ponad miliona Polek w wieku rozrodczym i jest odpowiedzialna za niemal połowę przypadków bezpłodności. Endometrioza to również ogromny ból i ograniczenia. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję to, co powinnaś wiedzieć o endometriozie. Zapraszam Cię do kompendium wiedzy o tej uporczywej chorobie, która dotyka tak wiele kobiet na całym świecie. Endometrioza to stan, w którym tkanka podobna do wyściółki macicy, czyli endometrium, rośnie poza jamą macicy. Często znajduje się wokół macicy, jajników, a nawet innych narządów miednicy. W każdym cyklu menstruacyjnym ta tkanka może krwawić, podobnie jak endometrium wewnątrz macicy, jednak nie ma ona sposobu na wydostanie się z organizmu. To może prowadzić do stanów zapalnych, wzrostów, a przede wszystkim silnych dolegliwości bólowych. Mimo że endometrioza to choroba znana od wielu lat, to jej przyczyny wciąż nie są do końca jasne. Jedna z teorii mówi, że podczas obfitej menstruacji krew miesiączkowa wraz ze złuszczającymi się komórkami endometrium przedostaje się do jamy brzusznej. W otrzewnej komórki te zasiedlają wybrane narządy, niekiedy znacznie oddalone od macicy. Inne teorie zakładają, że rozwój choroby spowodowany jest czynnikami genetycznymi i wiąże się z zaburzeniami hormonalnymi oraz immunologicznymi. Hipoteza ta wynika z obserwacji kobiety, których mamy lub babcie zmagały się z problemami endometrialnymi, częściej odczuwają podobne dolegliwości. Objawy endometriozy bywają niejednoznaczne, dlatego rozpoznanie choroby może stwarzać wiele problemów. Zdarza się, że kobiety, które nigdy nie narzekały na dotkliwy ból podczas miesiączki, cierpią na zaawansowaną postać schorzenia. Tymczasem pacjentki uskarżające się na bolesne miesiączki są zupełnie zdrowe. W wielu przypadkach endometrioza diagnozowana jest więc przez przypadek, między innymi podczas zabiegów operacyjnych wykonywanych z powodu innych chorób. Podstawą trafnej diagnozy jest konsultacja z dobrym ginekologiem, który nie zbagatelizuje objawów pacjentki. Pierwsze objawy endometriozy mogą różnić się u różnych kobiet, ale często obejmują bolesne miesiączki, intensywne, nieznośne bóle podczas menstruacji, ból podczas stosunku, Dyskomfort lub ból podczas aktu seksualnego, ból miednicy. Ból może występować także poza okresem menstruacyjnym. Endometrioza może powodować krótkotrwałe i przewlekłe bóle brzucha z niejasnych przyczyn. Ból w okolicy krzyżowej kręgosłupa czy bolesne oddawanie moczu i stolca, obfite lub nieregularne krwawienia. Komplikacje z zajściem w ciążę, wzdęcia, biegunki, krwawienie z odbytu lub dróg moczowych, patologiczne zmiany, np. torbiele endometrialne w obrębie układu rozrodczego. Słyszysz lub myślisz o sobie? Taka Twoja uroda? Nie. Nigdy nie bagatelizuj objawów i udaj się do doświadczonego specjalisty. Owszem, diagnoza endometriozy jest wyzwaniem, ponieważ objawy mogą przypominać inne schorzenia. Dlatego podkreślam, aby udać się do wnikliwego i doświadczonego specjalisty. Zdaniem Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego jednym z najlepszych narzędzi diagnostycznych i leczniczych endometriozy jest laparoskopia. Podczas zabiegu można nie tylko zlokalizować ogniska chorobowe i określić stopień zaawansowania choroby, ale również usunąć powstałe wzrosty, blizny czy torbiele. W czasie wizyty lekarskiej przeprowadzam szczegółowy wywiad medyczny oraz wykonuję dodatkowe badania. Istotnym elementem diagnostyki jest ultrasonografia, zarówno dopochwowa, jak i przez powłoki brzuszne. Pozwala ona doświadczonym ginekologom wykryć ewentualne zmiany chorobowe bez zabiegu laparoskopowego. Innym badaniem, które wbrew pozorom wciąż jest wykonywane dosyć rzadko u kobiet z dolegliwościami bólowymi sugerującymi endometriozę, jest rezonans magnetyczny. Zdarza się, że doświadczony lekarz podczas standardowego palpacyjnego badania ginekologicznego okolic przydatków wyczuje torbiel endometrialny. Czy endometriozę można wyleczyć? Niestety, choć obecna technologia pozwala na eliminowanie patologii w coraz mniej inwazyjny sposób, to niestety endometriozy nie da się całkowicie wyleczyć. Choroba przestaje się rozwijać w organizmie dopiero wtedy, kiedy zatrzymuje się cykl owulacyjny, a więc na przykład w okresie menopauzy. Obecnie standardem w diagnostyce i leczeniu zmian endometrialnych jest zabieg laparoskopowy. Wykonuje się go, jeśli schorzenie obejmuje obszar o średnicy większej niż 3 cm. Leczenie operacyjne nie zawsze jest koniecznością, dlatego sięgać należy także po farmakologiczne metody leczenia problemu. Tkanka endometrialna to obszar wyjątkowo wrażliwy na działanie hormonów, co wykorzystuje się podczas terapii.
Kobietom borykającym się z endometriozą przepisujemy leki estrogenowo-progesteronowe lub progesteronowe lub uśmierzające ból niesteroidowe leki przeciwzapalne. Jednym z najskuteczniejszych preparatów w leczeniu endometriozy jest dienogest. Jest to pochodna progesteronu, która pomaga skutecznie walczyć z bólem i powikłaniami schorzenia. Dzięki temu można znacznie zmniejszyć ryzyko wystąpienia choroby zakrzepowo-zatorowej, do której predysponują inne leki. Nie ma jednego uniwersalnego sposobu na wyleczenie endometriozy, ale istnieją różne opcje leczenia w zależności od stopnia zaawansowania choroby i indywidualnych potrzeb pacjentek. Może to obejmować leki przeciwbólowe, hormonalne, a w niektórych przypadkach interwencje chirurgiczne. Świadomość endometriozy jest kluczowa dla wcześniejszej diagnozy i lepszego zarządzania chorobą. Dla wielu kobiet diagnoza endometriozy może być ulgą, ponieważ potwierdza to źródło ich bólu i innych objawów. Dla każdej kobiety z endometriozą walka jest wyzwaniem, ale istnieje rosnąca wspólnota kobiet, które dzielą się swoimi doświadczeniami, wiedzą i wsparciem. To przypomina, że nie jest się w tej walce samej i że istnieją dostępne opcje leczenia i zarządzania. Jeśli masz podejrzenie, że cierpisz na endometriozę, ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem ginekologiem. Wczesna diagnoza i zarządzanie stanem mogą pomóc w zmniejszeniu bólu i poprawie jakości życia. Masz pytania dotyczące endometriozy? Koniecznie skomentuj ten film. Postaram się odpowiedzieć na Twoje pytania i wątpliwości. Podziel się również swoją historią.